Cztery kolejki już tylko pozostały do końca sezonu 2033-2034. Mamy przewagę 8 punktów nad siódmym w tabeli Sheffield Wednesday, 9 nad Barnsley i 10 nad Colchester United. Motywem przewodnim dzisiejszego odcinka, na który Was serdecznie zapraszam, będzie walka o playoffy, na które mamy ogromne szanse i mam nadzieję, że już dzisiaj uda nam się to zrobić, że nie będziemy musieli oglądać ostatnich dwóch kolejek i mieć tutaj niepotrzebnych dramatów. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Vrc, kolejny epizod brytyjskiej przygody w FM-ie 2023. Zanim rozpoczniemy, to jeszcze serdecznie Was zaproszę do subskrybowania kanału, bo już za 2 dni wyjeżdżam na wakacje i mam nadzieję, że przez te 2 tygodnie, przez które mnie nie będzie i nie będzie żadnych filmików na kanale, będziecie tutaj zaglądali, będziecie subskrybowali, będziecie też napędzali nasze media społecznościowe, Twitter, Facebook i serwer Discord. Tam Was serdecznie zapraszam. Linki macie zawsze pod każdym z odcinków. No ale ja wrócę przecież tutaj już niedługo i dalej będziemy kontynuowali tą naszą wspaniałą sheffieldowską przygodę. Zatem słuchajcie, co my dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy dwa spotkania, jak zwykle. Jak przeważnie jak zwykle. Mecz wyjazdowy z Crawley Town, które jest na miejscu 22, ale niebezpieczny zespół, bo oni walczą o przetrwanie, jak widzimy. No i z takimi zespołami nigdy nie gra się łatwo, poza tym jest to mecz wyjazdowy. No a potem mamy u siebie Ipswich Town, tu powinno być troszkę łatwiej, 15 miejsce tego zespołu. 4 punkty, 4 punkty, tyle potrzebujemy, żeby się w tej strefie playoff już po tych dwóch meczach dzisiejszych znaleźć i to będzie naszym celem. Zwycięstwo, remis, a najlepiej dwa zwycięstwa, żeby już nie było zbędnych tutaj, jak mówiłem, dramatów. Zatem dzisiaj o godzinie 15 na stadionie Crawley Town zagramy w składzie Kieran Kenwright, na prawej stronie nie zagra Patrick Southam, bo zmęczony, Bradley Jones kontuzjowany, więc nie mamy prawego obrońcy. Wobec tego będzie tu grał Mason King. W środku Prince Ndlovu i Devon Phillips, natomiast na stronie lewej będzie tutaj rozpoczynał to spotkanie Richard Harrison, no bo Ian Foley troszeczkę zmęczony, musimy ich oszczędzać. Dalej Logan Briggs, a Leo Salvador też troszeczkę zmęczony, więc Akin Akgul, troszkę drugi skład, no ale takie są realia, jak wiemy, piłki angielskiej. Nie urodziliśmy się dziś, nie gramy tutaj od dzisiaj, więc wiemy, z czym to się je. Natomiast atak Chris Lewis, Tom Griffiths i Charlie Muid to skład podstawowy, więc tutaj nie ma żadnych problemów. Możemy śmiało, myślę, to spotkanie sobie w tym momencie za momencik już rozpoczynać. W tym momencie za momencik, nieważne. Emocje, słuchajcie, emocje pierwszych lotów, dlatego tutaj na pewno będą pomyłki językowe, ale to nieważne. 22 Crawley kontra 3 Sheffield. Oni walczą o utrzymanie, my zaś walczymy o to, aby znaleźć się w playoffach. No i żeby chociaż posmakować tej walki o Championship, no bo wiadomo, że w tej walce szanse nasze są Czy będą najmniejsze? To niezależnie od tego, jaka będzie ekipa w tych playoffach, jakie będą te cztery zespoły, no to Sheffield Football Club będzie tam miało szanse najmniejsze, żeby do Championship awansować, no ale my żyjemy marzeniami zawsze od początku tej kariery i chcemy, żeby one się spełniały. Natomiast wiemy, że to nie jest ten sezon, w którym my powinniśmy awansować. Absolutnie Beniaminek, jeżeli by awansował Beniaminek League One, jeżeli by awansował do Championship, no to miałby tam naprawdę bardzo ciężkie zadanie, żeby się wśród tych zespołów już na zapleczu angielskiej ekstraklasy po prostu utrzymać. Długa rozgrzewka, nie wiedzieć czemu, ale musimy poczekać tutaj cierpliwie na to, aż zespoły wyjdą na boisko, może w szatni coś się dzieje gospodarzy, może tam trener strasznie im długo tłumaczy te wszystkie zawiłości taktyczne. O, już mamy składy, więc możemy się przenosić. No, więc słuchajcie, oczekuję, że wygramy i zapewnimy sobie udział w barażach. To już nie czas na konwenanse, to już nie czas na skromność, to czas na to, żeby mecze wygrywać, żeby się jak najlepiej w nich prezentować. Na biało dzisiaj Sheffield, zaś na czerwono ekipa gospodarzy Crawley i rozpoczynamy mecz na stadionie Broadfield Stadium właśnie w miejscowości Crawley. Tak jak mówię, dzisiaj remis byłby dobrym wynikiem na pewno, biorąc pod uwagę, że gramy z ekipą no naprawdę tutaj nastawioną agresywnie, bo mówię, oni muszą wygrać. Natomiast my gramy takim składem półrezerwowym, więc też to będzie pewnie dla nas pewnego rodzaju trudność, ale mamy Luisa w polu karnym. Luis ostry kąt, próba strzału, ale Ryu tam wystawił nogę i zablokował to uderzenie. No ale już od początku tego meczu wyraźna przewaga Sheffield się zaznacza. To oczywiście nie ma absolutnie... Nie, oglądamy piłkę, jesteśmy kibicami, wiemy, jak to wszystko wygląda, tak? Zespół może mieć przewagę przez 89 minut spotkania, a potem przychodzi ta jedna akcja, rzut karny, jakiś kontratak czy rzut wolny i jest 1-0 dla rywala, więc tutaj trzeba cały czas uważać. Domjan, jest Cam w pole karne, Barry, no i poprzeczka. To jest to, o czym mówię. Niby tu Sheffield rozpoczęło agresywnie, ale Crawley Town będzie miało swoje sytuacje. No oni grają przed własną publicznością i ta publiczność na pewno życzy sobie, żeby Crawley się w lidze utrzymało. A jest tych kibiców trochę, na pewno kilka tysięcy, więc jakiś tam doping jest prowadzony. Phillips, dobra interwencja głową, Briggs do Griffithsa, już bardzo szybko tutaj zaczynamy tą akcję. Charlie Muit, ależ tam pocelował, 14. trafienie w sezonie, ale jaka piękna bramka. No ostatnio mamy w tych meczach piękne, fantastyczne gole i tym razem też Charlie Muit przycelował tam z 20 metra i prosto w długi róg. Mamy 1-0, fajny handicap, jako że mówię, w tym odcinku życzyłbym sobie 4 punktów, może i 3 wystarczą, no to zależy, jak tam ułożą się te mecze za nami, bo gdyby to było tak jak teraz, że mamy 9 punktów przewagi na 3 kolejki przed końcem, no to sprawa jasna, no punkt by nam wystarczał. No ale poczekajmy, bo to oczywiście kolejka trwa, nasz mecz trwa, więc nie ma co tutaj na razie jakby zbyt daleko wybiegać w przyszłość. Piłka do Muita, ale zapomniał tutaj nasz prawy skrzydłowy, że Charlie Muit to nie jest biegacz, że to nie jest sprinter, że on tutaj do podań takich Ale Barry tutaj, no... Taki gol, którego Kenwright wpuścić nie powinien, tak mi się wydaje. W ogóle powinien zostać na linii, bo tam był obrońca obok Barry'ego i ten gol w ogóle nie powinien wpaść. Ale to jest to, o czym mówię. Jedna akcja i to znowu taka, by można rzec, z dupy, bo na dobrą sprawę dwa podania. Jedno od bramkarza, potem do napastnika, no i mamy 1-1. Więc, no ale mecz wyrównany. To widzimy po statystykach. Tych akcji nie było dużo. Na razie wynik taki, jaki sobie zakładamy. Na razie tych podań w ogóle mamy 3 razy więcej niż rywal na celności 86%. Kontrolujemy ten mecz, kontrolujemy go w sensie posiadania piłki, kontrolujemy go w sensie jakby utrzymywania się przy futbolówce, no ale nie kontrolujemy go, jeżeli chodzi o wynik, bo 1-1 to jest cały czas na krawędzi i cały czas gospodarze mają tutaj na pewno swoje szanse i będą je mieli. Griffiths na lewej stronie i będzie rzut rożny, więc już na początku drugiej połowy znowu próbujemy przycisnąć. No nie daj Boże, żeby ten mecz przegrać, bo wszystko nam się posypie, więc bądźmy dobrej nadziei. Uwaga, jest tam Lewis, skakał, Charlie Mój przechwycił piłkę pod polem karnym, on nie zwykł jej stracić. Mamy tutaj chyba spalonego, dlatego Griffiths tego już nie przyjmował, bo widział dokładnie, że znajdował się co najmniej metr przed obrońcami. Zatem 52 minuta meczu, cały czas wynik 1-1, w gruncie rzeczy wynik niezły dla nas, ale myślę, że warto by tu było powalczyć o zwycięstwo. Zatem pierwsze zmiany. Charlie Muit oczywiście rozgrywa dobre spotkanie, ale ja bym był też za tym, żeby dać szansę tutaj w tym meczu Willowi Lankshearowi, podobnie jak tutaj z prawej strony Daryl Hunt-May też wejdzie na boisko za Chrisa Lewisa. Bolton 102 punkty, to jest niewiarygodne. Oni przed tą kolejką mieli 94 zdobyte bramki, więc też tutaj jadą na rekord prawdopodobnie. Nieźle to wygląda, no i ciekawa sytuacja tutaj dla nich, bo naprawdę fajnie wystrzelili w tej League One, mając pewnie spore nadzieje na to, że w Championship już nie spadną, no bo to jednak wejdą tam naprawdę na dużym takim, na wysokim C. Lankshear, dobra piłka do Hunta Maya. Hunt May ma tą szybkość, jest w polu karnym, poczeka na partnerów, odegra do Briggsa, ten w pole karne wstrzelił, ależ to fajna akcja Akina Gul. Griffiths i Taylor broni, ależ to była fantastyczna dla Griffithsa sytuacja, powinno być tu 2-1, no ale między powinno a jest to jest tyle. Wielka przepaść, dlatego bramki nie ma. Mason King z rzutu autowego, mamy Lanksheara na prawej stronie, przejął piłkę, poradził sobie z Ashworthem. Lankshear, dobre podanie do Hunta Maya, Hunt May w polu karnym wystawił Smithowi. Dlaczego oni podają do bramkarzy? No w życiu, wiecie co, to jest problem, jeden z największych problemów Football Managera, który mnie dotyka bardzo mocno, to są te strzały, które wyglądają jak podania. No w rzeczywistości to jakby huknął taki zawodnik, to może i by w bramkę nie trafił. Bo ja nie mówię, że on by bramkę strzelił, tak? Ja nie mówię, że on by trafił do siatki. Ja nie mówię, że on by oddał piękny strzał pod poprzeczkę i pokonał tym samym bramkarza. Nie. Ale na pewno by albo huknął mocno w tą bramkę, albo spróbował gdzieś tam po rogu precyzyjnie. A oni czasami po prostu do bramkarzy tą piłkę podają.
No wygląda to mega nierealistycznie i to jest mój wielki zarzut. O, to już lepiej tak strzelić, niż z 6 metrów podać piłkę prosto w rączki bramkarza, gdzie on z zamkniętymi oczami sobie ją łapie. No nie, tak to nie może wyglądać. Trzeba coś z tym zrobić. W drugiej połowie zarysowała się przewaga Sheffield, natomiast nie wpływa to absolutnie na wynik tego meczu, więc jeszcze wejdzie na boisko James Berry, i myślę, że Andy Butler może na te ostatnie 3-4 minutki te zmiany nam przyniosą jakieś owoce, zobaczymy. Tutaj sobie kółeczka kręci Griffiths, no bo on schodzi z boiska, schodzi też Smith, no ale będziemy mieli rzut rożny i pierwszy kontakt z piłką Berry'ego. Ta piłka będzie odchodząca, może po rzucie rożnym uda nam się zdobyć zwycięskiego gola w 91 minucie, niestety nie. Nie ma strzału, ale piłkę ma przy nodze Briggs, więc może ta akcja będzie kontynuowana. Mamy Berry'ego w polu karnym, Berry może zostać bohaterem, ale tam Codling zablokował strzał naszego zawodnika. W gruncie rzeczy wynik niezły, bo to jest wynik, który jeżeli te wyniki się utrzymają, da nam cały czas 7 punktów przewagi na 3 kolejki przed końcem, więc cały czas będziemy to my mieli to wszystko w swoich nogach. I nawet jeżeli przegralibyśmy 3 ostatnie spotkania, to spore są szanse, żebyśmy się w tej strefie play-off utrzymali. Ale oczywiście przegrywać nie chcemy. Dlaczego? No bo nie chcemy sobie robić tego dramatu, o którym mówiłem, ale też chcielibyśmy w play-offy wyjść na wysokim morale, czyli najlepiej po serii meczów bez porażki. Nie mówię już o wygranych tych meczach, ale chociaż bez porażki, bo wtedy to zupełnie inaczej nastraja zespół do tych meczów w playoffach. Melfort Rowe, ale Butler mu piłkę zabrał, jest Harrison, wybicie do przodu, no i prawdopodobnie za momencik pan sędzia Woods zakończy to spotkanie, chociaż przeciąga, przeciąga nie wiadomo czemu, nie wiadomo ile i nie wiadomo po co, koniec. 1-1, jestem zadowolony z wyniku tego meczu, bo ten wynik znowu przybliża nas do playoffów, ale jest w porządku. Powinniśmy być optymistycznie nastawieni do meczu z Ipswich, który mam nadzieję już wygramy. Oby. Chociaż remis tam też w sumie nie będzie zły, bo jak widzimy po 43 kolejkach mamy te 7 punktów przewagi nad Barnsley, 8 nad Sheffield Wednesday i Colchester United. No Sutton nas już nie dogoni. Czyli jest dobrze, fajnie by też było rozpocząć te playoffy z miejsca trzeciego, bo wtedy byśmy trafili na jakiś zespół tutaj z tych niżej, ale to i tak, to nie będzie miało znaczenia. Każdy mecz w playoffach będzie meczem piekielnie ciężkim. Zatem zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Mecz z Ipswich za 5 dni, więc <coughs> przepraszam, możemy chwilkę poczekać sobie, odpocząć. Na pewno odpocznie Connor Smith, który będzie nam potrzebny na kolejne spotkanie. Damy mu 3 dni odpoczynku. Poza tym cała reszta powinna wyglądać dobrze kondycyjnie, więc zbliżamy się, a po Ipswich mam wyjazd na Barnsley, a potem w ostatnim meczu chyba mamy Sheffield United, tak mi się wydaje, ale na własnym stadionie. Więc nie powinno być tragedii. Jeżeli tutaj z Ipswich nie przegramy tego meczu, no to nie będzie potrzeby nagrywania kolejnego odcinka jeszcze z tych ostatnich dwóch kolejek, 45 i 46.
Bo już prawdopodobnie będziemy ten awans mieli. Z Lincoln City 1-1, z Crawley Town 1-1. Dwa ostatnie mecze to remisy. No ale to są remisy, które są dla nas zwycięskie, bo utrzymują nas w strefie playoff. Wiemy już, że awansuje Bolton, że awansuje Millwall. Kwestia tylko tego, kto będzie tym trzecim. A w Championship, zobaczmy, Chesterfield spada. No i tu jeszcze nie wiemy, kto spadnie. Carlisle, Southend, Queen's Park Rangers, Peterborough United albo Charlton Athletic. No mogą być bardzo mocne ekipy w przyszłym roku w League One. No ale to poczekamy. Chesterfield akurat może nie, ale gdyby spadło Queen's Park Rangers, gdyby spadł Charlton, no to już by były zespoły, które byłyby z góry faworytem do powrotu. Mamy juniorów, ale nic specjalnego tak naprawdę. Jest jakiś tam potencjał, ale tutaj nie ma tak naprawdę za bardzo o czym mówić. No Wonderkidów nie trafimy z naszą infrastrukturą, to oczywiście nie ma szans. Phillips chciałby grać, więc obiecamy mu, że będzie grał. Oczywiście. A, chciałby odejść. No dobrze, nie będę cię trzymać tu, rzecz jasna. Wyskakuj na listę transferową i tutaj widzę, że od razu mamy ofertę transferu z Connection i TLH Rangers. Co to są za zespoły? Aha, bo to Trinidad Tobago, tak. I to są pieniądze w ogóle. Zobaczcie, 105 tysięcy funtów. 97 tysięcy funtów. Tylko że problem jest taki, że ja bym chciał, żeby on odszedł dopiero po końcu sezonu. Teraz on nam jest potrzebny, więc na razie te oferty będziemy odrzucać. Tym bardziej, że one są nienegocjowalne, a ja bym chciał troszkę więcej może wyrwać niż 100 tysięcy. Nie wiem, czy zespoły na Trinidadzie mają takie pieniądze w ogóle. Chociaż stówka to i tak już dobrze jest. Za piłkarza 100 tysięcy funtów to byłby chyba najwyższy transfer w historii Sheffield Football Club. Ale to spokojnie. Nie musimy teraz tego robić, na szczęście. Na razie pod nieobecność Bradley'a Jonesa, który doznał tej kontuzji na pół roku, no to wiadomo, że Devon Phillips jest nam piekielnie potrzebnym piłkarzem na te ostatnie kolejki, na play-offy. Więc nie możemy się teraz pozbywać gracza. Czy nie możemy w ogóle, żeby on myślał o tym, tak? Spokojnie, panie Phillips, spokojnie. Dajżeż mi zakończyć sezon. Jak zakończy się sezon, to będziemy myśleć o tym, gdzie i czy i za ile ciebie sprzedać. Na ten moment Sheffield jest w takiej sytuacji, że my musimy się skupić na playoffach, żeby je wywalczyć, a potem żeby w nich powalczyć. Przynajmniej o to, żeby w nich dobrze wypaść. Nie mówię o awansie, bo to raczej niemożliwe jest, chociaż wiadomo, że są takie pojedyncze mecze, które mogą się udać wygrać. No ale chcielibyśmy bardzo zagrać w finale, bo jeżeli finał jest na Wembley, a wydaje mi się, że jest na Wembley, no to To moglibyśmy znowu parę złotych zarobić. Ja zaraz sobie to zweryfikuję. Sky Bet League One, fazy, poprzednia. Rotherham zdobyło awans po barażach. Przepraszam, coś mi się w nosie zakręciło. I poprzedni sezon, zobaczmy, gdzie zagrali finał. Tak, na Wembley. 90 tysięcy ludzi. Na finale playoffów League One. No, to nie ukrywam, opłaca się do finału dojść. A w tym finale to no już się niech dzieje co chce. 90 koła, czyli za 45 tysięcy dostajesz bilety. To może być, nawet jeżeli to jest po 10 funtów, to masz 450 tysięcy. Taki mecz jest w stanie nas wyprowadzić na plus. No to jest o co walczyć. Zatem Ipswich Town u siebie, Sheffield czwarte, Ipswich Town 14. Zaraz wybieramy skład i walczymy o te playoffy, które naprawdę nam się mogą odbić pokaźnym budżetem na kolejny sezon. Dobrze, Kieran Kenwright, tu już wraca oczywiście Patrick Southam w składzie podstawowym, no Prince Ndlovu podmęczony, więc może niech on odpocznie, i Devon Phillips, Mason King. Na stronie lewej też wraca Ian Foley, Roy Benjaret, Leo Salvador, w środku oczywiście Connor Smith, dalej mamy Chrisa Lewisa, Toma Griffitha, Charlie'ego Muita, to wszystko wiemy, to wszystko znamy. Tych zawodników, nie ma potrzeby dłuższego ich przedstawiania. No więc cóż, no szykujemy się na kolejne spotkanie ligowe. Kolejka 44. Jeżeli wygramy, no to mamy playoffy. Jeżeli zremisujemy, no to w najgorszym wypadku mielibyśmy 5 punktów przewagi na dwie kolejki przed końcem, to też mamy playoffy. Po prostu tego meczu, panowie, nie wolno nam przegrać. I tyle. Gramy składem niemalże podstawowym, właściwie podstawowym, no nie ma tego naszego obrońcy, który pauzuje pół roku, kontuzja, no ale on ostatnio i tak nie był w składzie pierwszym, więc zaczynamy to spotkanie. New Couch and Horses Ground. Walka o playoffy, 44. kolejka. Zamykamy temat? Mam nadzieję, że tak. Co najmniej remisem, no ale mówię, dla pewności już lepiej by było wygrać, bo potem mamy dwa cięższe mecze, mecz wyjazdowy, potem mecz u siebie, ale chyba właśnie z United Sheffield, więc wiadomo, o co chodzi. Te dwa zespoły, które dzisiaj się zmierzą, dzieli 13 punktów. Nie jest to dużo. Może to być mecz wyrównany. Nie jesteśmy tu takim faworytem, jak mogłoby się wydawać po tabeli, bo jednak Ipswich to jest Ipswich. No to znamy ten zespół, to nie są jakieś tam ogórki. W piłkę grać potrafią i na pewno mogą nam tu zrobić niespodziankę. Na czerwono-czarno Sheffield Football Club, na niebiesko-biało Ipswich goście i rozpoczynamy to wielkie spotkanie. Roy Benjaret już od pierwszej minuty próbujemy zaatakować, ale Sweeting piłkę odebrał i rusza atak Ipswich, który za chwilę zatrzyma Patrick Southam. Fantastyczny powrót naszego prawego obrońcy, no i mamy Mamy odbiór, ale teraz uważajmy, bo Pił będzie strzelał. No co prawda jest to dobry 30 metr, no ale tutaj Kenwright musiał to obronić. Poszybował tam niczym Batman w tej bramce, no i to była parada znakomita. Gdyby nie nasz golkiper, to mielibyśmy prawdopodobnie bramkę kolejki i też pewnie jedną z najładniejszych bramek sezonu. Czwarta minuta. Ipswich przycisnęło. Oni oczywiście nie grają o nic. Jak to bywa w tych końcowych kolejkach, szczególnie lig, w których są 24 zespoły, no to te zespoły, które są w środku, to już nie mają tak naprawdę o co grać. No ale na pewno nie ułatwią nam gracze Ipswich zadania, bo tak to w sporcie nie działa. Uwaga, a tu było blisko przechwytu i rozpoczęcia kontry, ale przy piłce są cały czas gracze Ipswich Town. Mamy Mosesa, mamy Phillipsa, mamy Soutama, może teraz jakaś kontra. Luis, Southam, rozpędzamy prawą flankę. Southam, dobre podanie do Smitha, czy wyjdzie tutaj Smith? Tak, wyjdzie, bo szukał Wogana. Będzie sam na sam Smith i broni Southwood. Ależ to była fantastyczna kontra, niestety ze słabym zakończeniem, ze słabym wykończeniem. Niestety cały czas wynik 0-0, mimo setki, którą sobie Sheffield wypracowało. Szkoda, szkoda, bo tutaj ta bramka była blisko, wisiała w powietrzu, ale nie wpadła, jak to często niestety z naszej strony bywa. Zatem gramy dalej. Tak jak mówię, no fajnie byłoby zająć miejsce trzecie, bo masz troszkę lepszą pozycję wyjściową do tych playoffów. Grasz z zespołem wtedy z miejsca szóstego, jak jesteś czwarty, to z miejsca piątego, albo odwrotnie. Więc no wiadoma sprawa, no a że my chcemy w tym finale zagrać, bo już nie mówię o awansie, ale o pieniążkach, no to chyba wiadomo, o czym mówimy. Natomiast Kenwright teraz po raz kolejny testowany. No nie będzie to łatwy mecz z naszej perspektywy. Ipswich tu będzie cisnąć. Widzę, że oni zupełnie tutaj nie przyjechali ułatwiać nam tej roboty, jaką są playoffy. I wydaje mi się, że ten mecz no, do najłatwiejszych nie będzie niestety należał. 22 minuta spotkania, 3 strzały Ipswich, 2 strzały, już 3 też Sheffield, na troszkę wyższym expected goals. Więc te sytuacje niby lepsze, no ale szczerze mówiąc mecz bardzo wyrównany. Smith, zobaczmy, na długim słupku już tam czekają partnerzy. Jest też Patrick Southam, nie stracił piłki, w pole karne, Smith, ale strzał, zupełnie nieprzygotowana pozycja. Raczej trzeba było obsłużyć podaniem partnerów, którzy czekali na piątym, ósmym metrze i tam szukać szans. Ten strzał zupełnie nie mógł się udać. Southam, Salvador, ta akcja będzie kontynuowana, ale po stronie Ipswich. Gubimy piłkę na własnym polu karnym. Price, dobrze, dobrze, że się zdecydował na strzał, a nie na rozegranie, no bo szansa powodzenia była na pewno mniejsza niż w przypadku ewentualnego podania. Philip, Southam, mamy prawą stronę boiska, Southam, czy obsłuży tu Luisa? Tak jest, to skrzydełko fajnie nam działa, pod warunkiem, że piłki nie tracimy. Roy Ben Jared do Charlie'ego Mujta, ale ten źle rozegrał. No nie możemy tak grać, nie możemy tak tracić piłek, bo to niestety będzie nam za chwileczkę tutaj psuło całe spotkanie. Będzie to No, konsekwencją tych strat będą oczywiście akcje rywala. Smith. No tutaj bałem się, że znowu ta piłka zostanie stracona. Phillips, rozgrywamy długą na skrzydło, ale tam Lewis nie mógł sobie sam poradzić, ale sobie radzi jednak. Zobaczmy, no ta jego manewrowość, dynamika powoduje, że i znowu strata Reubena Jarretta. No nie, to jest po prostu nieprawdopodobne. Są mecze, gdzie nie ma ani jednej takiej straty, natomiast potem przychodzi mecz, gdzie oglądamy tego co chwila, co minuta. No to jest niesamowite. Spalony tam był przy tej ewentualnej akcji. Cały czas wynik 0-0, ale cały czas jesteśmy podminowani. Cały czas ogromne nerwy, bo jakoś nie potrafimy się tu odnaleźć. Może dźwignąć presji. Muit. Muit zagrywa do środka. Mamy Smitha. Kolejna setka. Jeszcze Lewis będzie tutaj strzelał, ale boczna siatka, bo Moses to zablokował. Nie brakowało tam dużo, ale jednak za dużo. 0,58 expected goals, wysokie posiadanie, celność podań 87, to wszystko wygląda nieźle. Natomiast gorzej wygląda to w wykończeniu i gorzej wygląda to w wyprowadzeniu. Jeżeli nam już uda się tą akcję wyprowadzić i nie stracić piłki w rejonie środkowej strefy boiska, to niestety, ale nie potrafimy tego wykorzystać. Panowie, nie jestem zadowolony. Pomocnicy, musicie być agresywniejsi. Na razie to rozgrywanie piłki jest fatalne w waszym wykonaniu. Mamy kontuzję, musi wejść na boisko Logan Briggs, ponieważ Tom Griffiths jest kontuzjowany. Nie będziemy ryzykowali zdrowia tego piłkarza, tym bardziej, że być może czekają nas bardzo istotne spotkania. Mamy w tym momencie przewagę 6 punktów. Gdyby tak zostało, nie ma problemu. 6 punktów daje nam praktycznie już awans do playoffów. Nie wiadomo tylko z jakiej pozycji, no ale to się dowiemy. Ewentualnie w kolejnym odcinku, ale jeszcze poczekajmy, bo trzeba tu walczyć. Charlie Muit, mam nadzieję, że ta druga połowa będzie wyglądała troszkę inaczej, że nasi zawodnicy będą tutaj no, czerpali z tej mojej przemowy motywacyjnej w przerwie meczu i wezmą sobie to do serca. Ależ piłeczka znowu do Luisa, znamy te zagrania. Luis jest już przed polem karnym, są tam, dośrodkowanie Luis i zamiast podać na środek to próbował strzelać, ale i tak był offside, więc bramka by nie została uznana, nawet gdyby ta akcja była najpiękniejszą, jaką w życiu widzieliśmy. 54 minuta. Zachęćmy, zachęćmy. Panowie, walczcie. 4600 kibiców, z czego 3300 jest za nami, więc warto chyba dla nich zrobić tutaj robotę. Okej, robimy zmiany. Charlie Muit, niech on może zostanie, a wejdzie na boisko James Berry. Na razie jeszcze poczekajmy, bo mam takie przeczucie, że tutaj można coś zrobić, że tym składem można ten mecz wygrać, ale to jeszcze trzeba udowodnić. Mamy Briggsa, dobrze tam przyspieszył na lewej stronie, to nie jest nominalny lewy skrzydłowy, ale dobra piłka do środka. Salvador, jak tam się rzucił Southwood, no ta piłka gdyby wpadła do bramki, aż to by był gol piękny, bo zmierzała futbolówka prosto pod poprzeczkę bramki Soutura, który teraz rozpoczyna akcję swojego zespołu. Luis i stracił, Hamidi mu odebrał, Moses. No Ipswich w tej drugiej połowie na razie akcji nie miało, ale to może być ta pierwsza. Trzeba to zatrzymać i wraca Luis. No to nie dość tylko, że jest napastnikiem, że jest skrzydłowym, że jest zawodnikiem skutecznym i asystującym, to jeszcze potrafiącym piłki odbierać. Co to było za podanie w ogóle? Jakie dziwne! Jak na minę teraz wsadził swojego kumpla zawodnik Sheffield. Niesamowite, słuchajcie. 69. minuta, czas na zmiany. Joker, Will Lankshear, Joker, Daryl Hunt-May i to na nich liczymy w tych ostatnich 20 minutach spotkania. Oni potrafią zmieniać oblicza meczów i mam nadzieję, że dzisiaj to zrobią, ale Hamidi atakuje, Soł tam nie potrafi mu odebrać piłki, nie potrafi go też zatrzymać Salvador. No tu będzie groźnie, bo tam czekają piłkarze, co się dzieje? Ile on przebiegł? 50 metrów praktycznie nieniepokojony. Matko i córko, dlaczego ci nasi piłkarze mnie wystawiają na taką ciężką próbę? Piłka w pole karne, Poulan do środka, będzie niebezpiecznie, ale gdzieś tam wmieszał się w to wszystko nasz obrońca i mamy chwilę odpoczynku. Patrzę na tabelę, ten wynik w tym wypadku daje nam awans do playoffów, bo 6 punktów to już jest kwestia zamknięta. Sheffield swój mecz chyba przegrywa, a my mamy 86. minutę i nie wolno nam tego meczu przegrać. Wiedziałem, że będzie gol. Wiedziałem, że będzie gol, tylko spalony będzie. Bo wyszedł tutaj niepotrzebnie Kenwright. Po co on wyszedł? Zobaczcie zachowanie naszego, okej, tutaj jeszcze mogę to zrozumieć. Ale w momencie, kiedy piłka już leci w nasze pole karne, to on tutaj cały czas stał. Zamiast się cofać i skracać kąt. No ale okej. No zobaczcie, co on zrobił tutaj. O, wyszedł w tą stronę, piłka jest tutaj, a on idzie w tą stronę. O co chodzi? Nie wiem. Mieliśmy... Nie będę używał słowa niecenzuralnego. Dużo szczęścia. Huntmay. Huntmay w polu karnym. Oddaj strzał. Aj, dobrze tam kombinował, bo puścił tą piłkę między nogami obrońcy i po długim słupku chciał strzelić. No ale troszkę mu to nie wyszło. Tu brakuje oczywiście umiejętności technicznych. Minutka do końca. Mamy w tym meczu sporo szczęścia. Wydaje się, że trzecie spotkanie z rzędu zremisujemy. To oczywiście nie jest wynik zły. To jest wynik, który nas bardzo mocno do playoffów przybliży. Ale to jest cały czas remis, tak? Nie potrafimy wygrywać. 6 punktów przewagi mielibyśmy, gdybyśmy tego nie przegrali, ale tutaj trzeba jeszcze się pilnować. Haruna, Haruna, Hakuna Matata pod polem karnym. Mamy Poulana, będzie strzelał i gol. Jak się nasza obrona rozstąpiła niczym Morze Czerwone przed Mojżeszem. Tak to było? Nie wiem, chyba tak to było. A my przegrywamy 1-0 z Ipswich. No niewiarygodne to jest po prostu. Nasza przewaga topnieje do punktów 5 i jeszcze nic nie jest przesądzone, tak naprawdę. Bo tu się wiele może wydarzyć. Czy nie spodziewam się, żeby Sheffield do tych playoffów nie awansowało, natomiast to jest problem. Jest problem tego typu, że mamy kryzys malutki w tym momencie i przed samymi playoffami no nie jest to najlepsza dla nas opcja. Po drugie, spadamy na miejsce chyba tam czwarte czy piąte, a to nam niestety zrobi podgórkę w playoffach, bo będziemy grali z zespołem silniejszym w półfinale. No niestety to może spowodować Brak awansu, czyli tu mamy tak, 75, 73, 68. Nic nie jest jeszcze pewne. Nic nie jest jeszcze pewne, słuchajcie, Reading na miejscu barażowym, Tom Griffiths 4 dni, kontuzja, więc całe szczęście, że niezbyt długo Reading wchodzi do baraży, no a my oczywiście czekamy na mecze z Barnsley i tak, potem z Sheffield United. No i teraz tak, tu mnie czeka taka zagwozdka mała. No ale chyba pokażę te dwa ostatnie mecze, no bo one są bardzo ważne w kontekście playoffów. Czyli w następnym odcinku obejrzymy sobie Barnsley i obejrzymy sobie Sheffield United. No i tyle. I będziemy powolutku temat fazy zasadniczej zamykać. Za dzisiejszy odcinek Wam serdecznie dziękuję. Pozdrawiam, miłego dnia, dużo zdrówka, cześć!